Dzień dobry, mam przyjemność zagrać dzięki uprzejmości PlayOn w The Last Train Home. Moi drodzy, jest to gierka, która wyszła no dzisiaj, a już w sumie dzisiaj mamy premierę i naprawdę zapowiada się fajna gra oparta na faktach.
Během Velké války, které se později začalo říkat První světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky.
Okej. Legion Czechosłowacki.
Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku.
Tak, biali kontra czerwoni w Rosji, wojna domowa.
Bolševici založili Rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco Bílá armáda vznikla proto, aby se Rudým postavila.
Bolszewicy.
Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k rudým či bílým.
No to mieli dylemat. Ale ostatecznie chyba z białymi, nie?
Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes transsibiřskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene.
Ciekawe, jakby potoczyła się historia, gdyby to biali zwyciężyli w wojnie domowej.
Příběh začíná u ambiciózního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku.
Być może nie byłoby tyle tragedii, prawda? Bo jednak komunizm czy właśnie Armia Czerwona spowodowała wiele, ale to wiele śmierci. Okej.
Hlavu hore, kapitán.
Rozchmurz się, kapitanie, trzeba sprawdzić pociąg i możemy ruszać.
Treba skontrolovať vlak a môžeme vyraziť. Počul som, ako sa chválite, že budete lepší major ako ja.
Słyszałem, jak przechwalasz się, że jesteś lepszym majorem niż ja. No to zobaczymy, jak umiesz dowodzić.
Nuž, uvidíme, ako vám pôjde velenie.
Major Gazdik.
Vezmite si čatu a vyrazte obchodovať s miestnym mlynárom, zatiaľ čo zvyšok legionárov bude strážiť vlak.
Chodźmy z oddziałem na handel z miejscowym młynarzem, a reszta legionistów przypilnuje pociągu. No dobra, będziemy się tu uczyć. Kamerę sobie tak, aby poruszać się zaznaczonymi jednostkami. Możemy je zaznaczyć.
Sem. Ano, pane.
Ok, prawym przyciskiem myszy, tak? Każda jednostka tutaj. Antoni Kura, Magdalena Zamecka, Bedriś Kopecki i Maksymilian Drab.
Rozumím.
Rozumiem. Mamy mapę. Postaram się o to. Okej, no coś tam jedna...
Cítim dym. To nie je dobré.
Wyczuwam dym, niedobrze.
Rychle!
Szybciej.
Mlyny sú zničené.
Młyny są zniszczone. Na szczęście chyba nikt nie ucierpiał.
Ste to vyzerá, že tu nebol nikto, kto by sa mohol zraniť.
No to ładnie.
Unáhľajte sa a pozbierajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria.
Szybko zbierzcie worki z jedzeniem, zanim też spłoną.
Marnotrawstwo to grzech. Okej, tu są te worki z jedzeniem.
Postarám se o to.
Okej.
Ano, pane. Ano?
<clears throat> Czyli każdy z nich może zebrać.
Povídej, rozum.
Vojna sa skončila, blíži sa zima.
Wojna się skończyła, nadciąga zima. Kto przy zdrowych zmysłach spaliłby młyn?
Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme sa porozprávať s mlynárom.
No znamy... Musimy pomówić z młynarzem, jego gospodarstwo jest niedaleko, chodźmy.
Statok nie je ďaleko. Poďme.
Wiecie, no w historii Rosji znamy takie przypadki, na przykład choćby wojny napoleońskie, gdzie palono wsie, miasta, żeby tylko Napoleon nie wygrał, tak?
Rozkazy? Už jdu.
Nie wiem, czy Moskwę czasem nie spalono wtedy, tak? Czy jakoś tak.
Postarám se o to.
Dobra, idziemy w tę stronę.
Dobře. Myslíte, že je to mlynářův dům?
Czy to może być dom młynarza?
Ak je tam niekto nažive, je našou povinnosťou pokúsiť sa mu pomôcť.
Jeśli ktoś wciąż tam mieszka, naszym obowiązkiem jest mu pomóc.
Postarám se.
Niekto tam leží.
Ktoś tam leży.
Dobře, přišli být i mě?
Przyszliście mnie zabić?
Nie, pani.
Nie, proszę pani, jesteśmy z Legionu Czechosłowackiego, jedziemy do Władywostoku.
Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku. Chceli sme nakúpiť zásoby vo vašom mlyne, ale keď sme prišli, bol v plameňoch.
Chcieliśmy kupić zapasy w waszym młynie, ale był spalony. Kto to zrobił?
Kto to urobil?
Bolševici požadovali jste, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina.
Bolszewicy zażądali naszych zimowych zapasów w imię Lenina.
Můj syn odmítl.
Mój syn odmówił, powiedział, że mamy rodzinę do wykarmienia, więc zabili go i dzieci.
Musíme živit rodinu, říkal. A děti taky.
O kurde.
Vojáci jste všichni stejní.
Wszyscy żołnierze są tacy sami, umiecie tylko zabijać.
Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji.
Odejdźcie i dajcie mi umrzeć w spokoju.
Jestli bolše, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem?
Czemu zostawili w młynie worki, żeby się spaliły?
O jedlo vôbec nešlo.
Nie, chodziło im o jedzenie. To kara za odmowę współpracy z Armią Czerwoną.
Tak to dopadá, keď odmietnete spolupracovať s Červenou armádou.
Ojej. Wrota prawdy. Cel główny ukończony.
Červení, ktorí zapálili túto farmu, sa nesmú dozvedieť, že sme tu.
Czerwoni, którzy spalili tę farmę, mogą o nas nie wiedzieć, ale nie powinniśmy ryzykować pociągu.
Ale nesmieme riskovať vlak.
Povídej.
Nájdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami.
Znajdźcie dobre miejsce do sprawdzenia torów przed nami. W razie problemów będziemy gotowi.
Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení.
Se o to.
Czy coś tu jest, jakieś dodatkowe rzeczy, które możemy eksplorować, czy raczej nie?
Dobře, jdu tam. Ček.
Tu coś jest zaznaczone. A, nie wzięliśmy, patrzcie, zapasu tutaj.
Zaujímám pozici.
Więc fajnie, że na mapie będą zaznaczone te rzeczy. Przeszukiwanie w trakcie misji może zapewnić dodatkowe zasoby. Uważnie badaj wszystkie lokacje, ponieważ możemy znaleźć w nich mnóstwo przydatnych zasobów, takie jak paliwo, metal i tkaniny. W trakcie misji natkniesz się również na inne rozproszone przedmioty, w tym m.in. granaty, apteczki. Przedmioty zebrane przez trafiają do dzielonego schowka i nie dotyczą ich żadne limity. Możesz sprawdzić, co się udało znaleźć w widoku taktycznym położonym w górnym części ekranu. Naciśnij spację. Mamy interfejs, sterowanie kamerą, wymianę jednostek.
Hledám kryt.
Ale tutaj nie wzięliśmy zdecydowanie jednej rzeczy.
Ano, pane. Je to moje.
Tu jest żywność, patrzcie. W tym sadzie.
Jdu.
Dobra, plus 10. Na spacji możemy znaleźć, ile mamy. To też jakby wygląda, jakby coś było, nie? Może się mylę. Czy tu możemy coś przeszukiwać, tak szczerze mówiąc? Powinno być to zaznaczone jakoś, nie? Ale chyba tutaj nie ma. Dobra, idziemy dalej.
Dobře, jdu tam.
Myślę, że w razie czego mapa by nam pokazała. O, tu są tkaniny na przykład.
Ano, pane.
Możemy iść tutaj, ale jeszcze podejdę do góry, czy coś tutaj nie ma.
Postarám se o to.
Wygląda na to, że nie.
Hned.
Pošlite niekoho s ďalekohľadom na tamten okraj.
Poślijcie na tamtą półkę kogoś z lornetką.
Prieskumníka.
Zwiadowca, już kapitanie.
Hneď, kapitán.
Który to jest zwiadowca? Ten?
Ano, pane.
Hej! To červení zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili.
Słuchajcie, to czerwoni zabili rodzinę młynarza i wszystko spalili.
Zaslúžia si smrť.
Zasługują na śmierć.
Poho, vojak.
Spokojnie, żołnierzu. Armia Czerwona odpowie za zbrodnie przeciwko swoim rodakom, ale nie przed nami.
Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov.
Wciąż jesteśmy na rosyjskich ziemiach i długa droga przed nami. Nie chcemy przysparzać sobie wrogów.
Nechceme si robiť nepriateľov.
Nie wspominając o incydentach dyplomatycznych, które zagroziłyby naszej nowej republice.
Nemluvě o tom, že diplomatické incidenty by mohly ohrozit naši novou republiku.
Dość gadania.
Dosť rečí.
Wracać do pociągu.
Naspäť do vlaku. Možno cestou nájdeme ďalšie
Okej. No dobra. Tutaj raczej nic nie ma. Musimy wrócić do pociągu, tak?
Samozřejmě.
Patrzcie, a czemu oni tędy idą? Możemy iść po torach, tak? Tu coś jest w ogóle.
Zaujímám pozici. Snad to bude stát za to.
Paliwo. Patrzcie, czyli... O, tu też coś jest.
Já to vypáčím.
Weźmy jeszcze tkaninę. No i dobrze, przynajmniej dodatkowe jakieś rzeczy.
Už jdu.
Tu coś jeszcze może być, słuchajcie. Poszukamy dodatkowych jakichś znajdziek.
Ano, pane.
Czy my możemy
Dle rozkazu.
przyspieszyć rozgrywkę? Patrzcie, tu też jest spalone wszystko. No patrzcie.
Ano.
Szkoda, że się to tak jednoznacznie nie podświetla.
Ano, pane.
Ano, pane.
Ne.
Ej, dużo rzeczy teraz znalazłem. Patrzcie, czyli warto eksplorować całą mapę.
Hned tak se podíváme, co tam je. Dívám se.
Do tego możemy...
Naši vojaci už dlho nevideli žiadnu akciu.
Nasi żołnierze dawno nie brali udziału w akcji.
Čo keby sme si urobili strelecké cvičenie so strašiakmi?
Może poćwiczymy celność na strachach na wróble.
Ano, pane. Nie sú strašiaky.
To nie strachy na wróble, a wypchane wiedźmy.
To sú vypchaté čarodějnice.
Pozor na Babu Jagu, matku všech čarodějnic.
Uwaga na babę Jagę, matkę wszystkich czarownic.
Menej rečí, viac strieľania.
Nie gadania, więcej strzelania. Czy musimy testować strzały? Rozumiem. Dobra, tutaj są nasi, tak?
Ano, pane.
Czekajcie. Mamy więcej tych strachów.
Útočím. Tu máš, Baba Jaga.
Okej, czyli to zrobiliśmy zadanie.
My legionári nikde nikoho nenecháme.
My, legioniści, nikogo nie zostawimy w tyle.
Privedte sem celú čatu, než dáte rozkaz na odchod.
Sprowadzić tu cały oddział, zanim wydacie rozkaz do odjazdu. Członkowie oddziału Warszawy. Okej, dobra, możemy. Potwierdź. Czyli, jak widzicie, zrobiliśmy. Oj, dostajemy punkty doświadczenia. Twoi dzielni i nieustępliwi żołnierze z powodzeniem zrealizowali wszystkie główne cele. Naszą misją było kupienie żywności od miejscowych, jednak przy drodze zauważyliśmy płonący młyna w jego pobliżu ciała młynarza i jego rodziny. Znaleźliśmy oddział czerwonych, który odpowiada za tę zbrodnię, jednak major Gazdik zakazał nam interweniować. Bardzo się staraliśmy, odnieśliśmy sukces. Okej. O, patrzcie. Zrobiliśmy wszystkie zadania. Wykorzystana amunicja i bardzo dużo surowców znaleźliśmy. Po misji zakończonej porażką wsiadasz do pociągu razem z innymi. Wśród żołnierzy rozgorzała dyskusja na temat ostatnich wydarzeń. Część z nich jest nerwowa, a inni zaś wściekli. Major Goździk wyrywa cię z zamyślenia, łapiąc cię za ramię.
Dobrze sobie poradziłeś, kapitanie. Koniec jednak pochwał. Czas zacząć wykonywać obowiązki związane z rolą, którą chcesz kiedyś objąć. Dzisiaj poznałeś jedną z podstawowych zasad dowodzenia. Nic nigdy nie pójdzie tak, jak zaplanowałeś. Nie możemy pozwolić czerwonym tak po prostu odejść. Muszą zapłacić za swoje czyny, za te wszystkie morderstwa, kradzieże czy niszczenie zapasów żywności. Nasz rząd tymczasowy kazał nam unikać konfliktów. Nie możemy tak po prostu wydawać wyroków na ludzi. Musimy słuchać rozkazów. Na sytuację wpłynęła cecha inteligencja żołnierza Maksymilian. Zobacz, co zrobili własnym ludziom. Ciekawe, co uczynią nam, gdy w końcu staniemy z nimi twarzą w twarz. Jesteśmy przecież wojskowymi z zagranicy, przebywającym w innym kraju, gdy ten znajduje się na skraju wojny domowej. Musimy zachowywać neutralność, jesteśmy żołnierzami, będziemy słuchać rozkazów. Pomyśl o konsekwencjach przyłapania ich na gorącym uczynku podczas mordowania cywilów. Na pewno ucieszyliby się na nasz widok, opowiadaliby potem, jak to legioniści zastrzelili biednego młynarza i jego rodzinę, spalili młyn i zostawili tyle żywności na zmarnowanie. Możemy jechać do Moskwy, jak planowaliśmy, czy czekają nas jakieś kłopoty? Pojedziemy do Moskwy odebrać mojego doradcę, kapitana Langera. Prowadzi on aktualnie negocjacje dotyczące bezpiecznego przejazdu do Władywostoku. Mam nadzieję, że będą owocne. Dokładnie, skoro już o owocach mowa, musimy zatrzymać się na kolejnym dworcu i zebrać trochę zapasów. Skoro nie udało nam się tego zrobić wcześniej, spocznij. Początek podróży. Udaj się do Suchinichi, aby zdobyć zapasy. Dobra, jedziemy tam. Czas gry. Zatrzymaj czas gry, przyspieszę go w razie potrzeby. Dobra, możemy przyspieszyć, bo my tu mamy się udać i tu będziemy mieli walkę pierwszą. Wow, patrzcie, ile nas czeka tu podróży. Nieźle. Odkrywanie ważnych punktów wymaga wysłania oddziałów. Okej. Mamy oddział. Harmonogram, zdrowie. Maksymalna zawartość zmniejszona. <clears throat> Nacjonalista. Mściwość. Mapa, rachunki z czerwonymi. Dobra, to będzie nasz oddział, tak? Zanim opuścisz pociąg, możesz wybrać jednostki do walki według ich ról w boju, o ile posiadają odpowiedni sprzęt. Minimalna liczba jednostek, które możesz oddelegować do walki, wynosi 3. Oczywiście można, a często nawet trzeba posłać ich więcej. Zestawienie oddziału i wybieranie jednostek to kluczowe kwestie. Zarządzanie swoimi siłami wymaga myślenia przyszłościowego. Pamiętaj, że wyczerpani i ranni żołnierze nie mogą wziąć udziału w walce. Jeśli jednostka zostanie porzucona lub zabita, oznacza, że jej nigdy nie wróci. Mhm. No dobra. Na razie się tutaj udamy. Mamy szczegóły żołnierza różne.
<clears throat> Jesteśmy w Suchicini. Pociąg zatrzymuje się kilkadziesiąt metrów od dworca, gdyż coś blokuje mu dalszą drogę. Gdy wychodzicie z wagonu, wita was grobowa cisza i widok luf skierowanych w waszą stronę. Oficer czerwonych zamierza ku wam w towarzystwie dwójki swoich żołnierzy. Witajcie, legioniści, nazywam się Adam Morozow. Kto dowodzi waszą jednostką? Major Gazdik wychodzi z pociągu i zamyka wyciągniętą dłoń Morozowi w mocnym ucisku. Zauważa, że jego druga ręka spoczywa na rękojeści noża. Najwyraźniej spodziewa się kłopotu, wie, że jego instynkt rzadko się myli. Major Otakar Gozdik, dowódca tego pociągu. Czemu zawdzięczam tę przyjemność, generale? W oczach Morozowa dostrzec można iskierkę rozbawienia i satysfakcję. Widać, że nie jest pewien, czy Gazik poznał jego stopień przez ostatecznie znajdujące się na jego mundurze, czy oznaczenia na jego mundurze, czy też słyszał historię o jego bohaterskich czynach podczas Wielkiej Wojny. Czysty przypadek. Odwiedzałem rodzinę, która mieszka niedaleko, co nie zmienia faktu, że cieszę się, że na siebie trafiliśmy. Mam dla was propozycję, na której mogą skorzystać obie strony. Czego chcesz, Morozow? Słucham. Tak, słuchaj, to w końcu ode mnie zależy, czy uda wam się bezpiecznie przejechać przez Rosję. Tego właśnie chcecie, prawda? Mogę wam to zapewnić. Jedyne, co musicie zrobić, to oddać broń. Oddać broń? Tobie? Nie wydaje mi się. Pewnie najpierw byście nas nią rozstrzelali, a potem spalili cały dworzec do gołej ziemi. Nie jesteście pierwszymi legionistami, którzy tędy przejeżdżają. Wasi poprzednicy posłuchali od razu. Jeśli zależy ci na życiu swoich żołnierzy, zrobisz to, co mówię, albo już pożałujesz. Och, pewnie. Uważaj, bo uwierzę, że pozwolisz nam ruszyć dalej bez szwanku. Może jeszcze dasz nam prowiant na drogę. Powiedziałem, co myślę, generale. Zacznij strzelać albo się odsuń. Twój wybór. Morozow patrzy na Gazdika bez słowa. Paru legionistów nerwowo bierze do ręki swoje karabiny, które mimo oczywistego zagrożenia dalej trzymają na plecach. Nagle jednak Morozow podnosi ręce z uśmiechem. Na jego twarzy nie widać niczego, co świadczyłoby, że kłamie. Wydaje się być spokojny, a zadowolony. <clears throat> Podziwiam twoją odwagę, majorze. Myślę, że obaj powiedzieliśmy wystarczająco. Do zobaczenia. Morozow odwraca się, grzecznie kiwając głową majorowi, rusza do pociągu czerwonych, a w ślad za nim idą jego żołnierze. Odjeżdżając wagony odsłaniają jednak dworzec, czekają tam. Odsłaniają jednak dworzec i czekający tam na was horror. Dobra, mamy misję. Koszt misji 8. Dobra, wyślijmy. <clears throat> Zobaczymy, co się wydarzy.
Niečo je zlé.
Coś tu nie gra, jest za cicho.
Je tu príliš ticho.
Ruszajcie, ale miejcie oczy szeroko otwarte.
Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách.
Dobra, dotrzymy do tego momentu.
Červení nechali pár dedinčanov nažive.
Czerwoni zostawili przy życiu kilku wieśniaków.
Myslím, že potrebujú pomoc.
Mogą potrzebować pomocy. Okej, spróbujemy go podleczyć.
Rozkazy?
Dobra. Ona go chyba zacznie leczyć, mam nadzieję.
Ano, už jdu.
Umiejętności bojowe. Umiejętność leczenia pozwala sąsiadom... A, czyli ja muszę tutaj zrobić. Zobaczymy. Ale tu jest ciał dużo.
Čekám, podívám se.
Tu mamy apteczkę.
Rozumím.
Także wzięliśmy.
Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku.
Okej. Jesteśmy z Legionu Czechosłowackiego, podróżujemy do Władywostoku.
Môžete nám povedať, čo sa tu stalo?
Co tu się stało?
Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby.
Armia Czerwona przyszła po rekrutów i zapasy. Kazaliśmy ją odejść, ale wyśmiali nas i wzięli co chcieli.
Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli.
O jacie.
Každého, kdo se jim postavil, zabili.
Zabili każdego, kto się postawił.
Viděli jsme nákladáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece.
Widzieliśmy ciężarówki z pociskami artyleryjskimi jadące w stronę rzeki. Mieszka tam moja siostra.
Bydlí tam moje sestra.
Martwię się o nią.
Jsem strachy bez sebe, pomozte mi, prosím.
Pomóżcie.
Šli sme nakúpiť zásoby.
Chcemy tylko kupić zapasy, a nie mieszać się w rosyjskie sprawy.
Nie sa zapliesť do ruských záležitostí.
Ale czerwoni zaatakowali nas wcześniej, poza tym knują coś niedobrego.
Červení na nás zaútočili už skôr a očividne tu nechystajú nič dobré. Vlak proste nemôžeme riskovať.
Nie możemy ryzykować utraty pociągu, musimy sprawdzić, co się dzieje.
Takže musíme ísť zistiť, čo sa tu deje.
Musimy uszkodzić most, trzeba go naprawić.
Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho musieť opraviť, aby sme sa dostali ďalej.
Musieli uszkodzić most.
Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře.
Narzędzia i materiały znajdziecie w pobliskim obozie, o tam.
Přímo tamhle.
No dobra.
Ano, hledám kryt.
Czy możemy coś tu jeszcze znaleźć, w razie czego? Słuchajcie.
Rozumím.
Bo tutaj na przykład apteczkę znaleźliśmy.
Postarám se.
Ale tutaj raczej w tych domostwach nie ma nic nowego.
Hned tam budu.
Że jeszcze tu pozwiedzamy gdzieś? Nie, no patrzcie, jak ich wybili tutaj.
Hledám kryt.
Są Rosjanie. Znaczy ci Armia Czerwona.
Ano, pane.
Rozumím.
No myślę, że sanitariuszka nie powinna tak się tu...
Ano?
Dobra, teraz powinniśmy tam się udać.
Postarám se o to. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obrannou pozici v plném krytu.
Wróg zdaje się mieć obstawioną solidną pozycję obronną.
Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout.
Jeśli nie będziemy mogli ich ostrzelać, obrzucić, musimy ich na ich pozycję.
Či vídejte.
Szarża z bagnetami?
Ano, pane. Ano?
Która to jest? No nie no, panowie!
Dobře, jdu tam!
Jak mi teraz zaczęliście?
Ano, pane!
Okej, nietykalność. No udało nam się.
Rozkazy?
A z niego nie możemy wziąć jakiejś broni albo coś?
Postarám se o to. Tady se to rudými jen hemží.
To aż roi się od czerwonych. Powinniśmy pozostać w ukryciu jak najdłużej.
Asi by bylo dobré zůstat v utajení, co možná nejde. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit.
Tylko nikt nie przez przypadek strzeli. Straci wtedy element zaskoczenia.
Střelba není zrovna nenápadná.
Użyj trybu cichego. A tak tryb cichy. Dobra, to jest tryb cichy, tak? No jak my tam przejdziemy? Chyba że jakoś tędy? Czekajcie. Nie musimy na to każdy wręcz przeciwnie często... Dobra, spróbujmy tego trybu cichego.
Odpočívaj v pokoji, súdruh.
No okej, jest. Odpoczywaj w pokoju, towarzyszu. I dostaliśmy osiągnięcie. Ciekawe, no. Widok taktyczny pozwala zebrać informacje i zaplanować. Dobra, mamy dwóch tylko ludzi.
Dobre, keď teraz máme tú hnusnú vec za sebou, pozrieme sa, aká zlá je situácia.
Skoro brudną robotę mamy za sobą, sprawdźmy, jak kiepska jest sytuacja. Okej, ranny żołnierz tu gdzieś jest.
Zaujímám pozici. A teď je to moje.
Czekajcie, tu mamy naprawcze.
Našla jsem opravářskou sadu.
Mam zestaw naprawczy.
Určitě teď máme, co potřebujeme k opravě mostu. Má být vtip? Ano.
Kliknij, aby wyleczyć ranne... Tu jest gdzieś jakiś... Aha!
Ne.
W sensie, że gdzieś jakbyśmy mieli rannego żołnierza.
To má být vtip?
My nie mamy.
Postarám se o to.
Dobra, tutaj naprawimy sobie mostek.
Či rozumím, pokud je tady nějaká vyhlídková věž, měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí.
Jeśli w okolicy jest strażnica, musimy ją zająć, aby mieć lepszy widok na cały teren.
Czyli tutaj. Pozostań w wyznaczonym obszarze, aby zdobyć wieżę. Nie można zajmować punktów strategicznych w trybie cichym.
Tu určitě tie nákladiaky, ktoré prevážajú delostreleckú muníciu.
Tymi ciężarówkami pewnie przewieźli pociski. Musimy ich powstrzymać.
Musíme ich zastaviť.
Tu je nič, čo by nezastavil granát.
Granaty są dobre na wszystko.
Hlavně nesmíme být moc blízko výbuchu.
Tylko nie możemy być za blisko, kiedy wybuchną. Wybierz granadiera i użyj... To są granaty, tak? Tędy nie przejdziemy. Gdzie jest granadier? Rzuć tu granatem.
Nech si ne.
Dobra, tam rzucimy też granata.
Jdu tam.
Dobra, udało się.
Ten most vyzerá ako dokonalé miesto na prepadnutie.
Ten most doskonałe miejsce na zasadzkę.
Ďalej by sme mali pokračovať až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhej.
Nie możemy iść dalej, póki nie będziemy mieć pewności, co czeka nas po drugiej stronie.
Nemá niekto ďalekohľad?
Czy ktoś ma lornetkę? Umiejętność zwiad, odkryj część mapy, ujawnij położenie. Okej, zwiad. Czyli ten gościu ma zwiad, tak? Ten, który ma...
Co přes?
Są szarża. Który tutaj zwiad ma? Ten. Podziwiam se. Dobra, to podziwiaj.
Ano, rozumím.
Dobra, widzimy. O Jezu, ile ich tu jest.
Že jsme tady.
Widzę, że tu jesteśmy. Przyjdą, wiedzą, że tu jest, przyjdą po nas.
Přijdou si pro nás. Připravíme ten kulomet a dáme jim co...
Zostawimy. Okej, ustaw karabin maszynowy. Jak mam to zrobić?
Čeká už.
Czekajcie. Skoncentrowany ostrzał. Który to miał? Ten.
Zaujímam pozíciu. Rozkladám. Aha, nie.
Czekajcie, muszę to anulować.
Ano, pane.
Doprowadź tu kamistę i użyj umiejętności skoncentrowany ostrzał.
Vaše rozkazy, pane? Jasná vec. To je lepšia možnosť, áno. Rozkladám.
Dobra, niech się rozłoży.
Tu sú! Bráňte sa!
Nadciągają, trzymajcie pozycję. Idą? Dobra, idą.
Granát! Ne.
No dobra.
Jsem na cestě.
Ostatní nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na most.
Pozostali nie są na tyle głupi, żeby się do nas zbliżyć. Widzieli, jak ich towarzysze giną przy moście.
Takže máme delostrelecký útok a postaráme sa, aby tí hajzli zaplatili za svoje zlo.
Wezwijmy ostrzał artyleryjski, niech ci gnoje zapłacą za swoje zbrodnie. Okej, użyj ostrzału artyleryjskiego przeciwko większym grupom. Ten, który gościu ma coś takiego?
Rozkazy?
A, to jest tu. Ja cię nie wierzę, że to takie. Ten pociąg ma coś takiego? Ja cię gwiżdżę. Nieźle.
Aha, ako to búcha.
Patrz na ten wybuch.
Rozumím. Prišli sme si pre zásoby na cestu.
Przyszliśmy tu po co zapasy na drogę. Weźmiemy je i jedziemy dalej.
Vezmeme ich a vypadneme o toto.
Tie zásoby sa mi veľmi brať nechce.
Głupio mi, że wzięliśmy te zapasy. Czerwoni pewnie ukradli je mieszkańcom wioski.
Červení ich určite ukradli tým dedinčanom.
A jestli se nepohneme, budeme mrtví i my.
Dobra, bierzemy.
Ako by se...
Zde.
Lát.
Môžeme použiť na uniformy a deky.
Scenie uszyjmy mundury.
Pôjdeme do srdca Sibíry a...
Zapuśćmy się w głąb Syberii, no i nadciąga zima.
Zima se blíží.
Pokračujte.
Kontynuujcie.
Ano? Jdu do krytu.
Dobra, bierzcie wszystko.
Ano.
Áno.
Tam nie wzięliśmy.
To je skvelé. Palivo je tá najcennejšia surovina na našej ceste.
Paliwo to najcenniejsze, a nie jest nim jedzenie?
Nie je naša najcennejšia surovina jedlo?
Ovšem, v dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky.
O, oczywiście, w następnej zajezdni kupimy lokomotywę napędzaną jagodami.
A možná bychom mohli pálit borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli.
Może nawet rzucilibyśmy jagody do pieca, żeby ogrzać pociąg podczas... Okej. Ci się tu śmieją.
Jdu.
No w sumie paliwo też jest ważne. Czekajcie, tu nie wzięliśmy czegoś. Patrzcie, nie wzięliśmy karabinu. Gdzie jest nasz gościu? A on tu się ma...
Ako rozkáže, pane.
Dobra.
Áno, som na ceste.
Jeszcze amunicję tu nie wzięliśmy, tak?
Snáď to bude stáť za to.
Tak naprawdę.
Vyrážam.
Dobra, pięknie.
Pripmiem.
Jeszcze przydałoby się amunicję znaleźć, tak szczerze. Tu coś było jeszcze gdzieś.
Kryjem sa.
Możemy tu wejść teraz?
Zaujímam pozíciu. Áno, pane.
Ale tu już nie wejdziemy. Czy mogę to jakoś obrócić?
Možnosť. Ako rozkážete, pane.
Tu coś jest. Dobra, wzięliśmy.
Idem na pozíciu.
My tu mamy znaleźć jeszcze amunicję, tak swoją drogę.
Hľadám kryt.
Jest poboczne cele.
Zaujímam pozíciu. Áno, pane.
Tu jest obszar wyjścia. Gdzie tu może być jeszcze amunicja, słuchajcie? A, bo my tam nie poszliśmy, zobaczcie, chociaż tam się nie da.
Vyrážam. Idem na pozíciu.
No dobra, może tu gdzieś jeszcze znajdziemy. Możemy zapisać grę. W sumie powinienem zapisać, nie?
Hľadám kryt.
O, tu jest ta amunicja.
Ako rozkážete, pane.
No dobra, czyli była po drodze. Całkiem dobrze.
Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem.
Ktokolwiek zostawił tyle amunicji, musi świetnie władać bagnetem.
No, keď mi v gujomete dôjde munícia, je to len bremeno.
Jeśli skończymy się amunicja do KM-u, staniemy się on balastem. Wtedy wezmę wsparcie artyleryjskie.
Jednoducho by som privolal delostrelecký útok.
No dobra, mamy wszystko. Twoi dzielni i niestępliwi żołnierze z powodzeniem zrealizują wszystkie główne cele. Major Grodzik wysłał nas na zwiady do wojsk wioski nieopodal. Odkryliśmy, że czerwoni dokonali masakry na mieszkańcach i zakupili i złupili co tylko mogli. Dowiedzieliśmy się też, że przygotowują zasadzkę na nasz pociąg, więc musieliśmy się z nimi rozprawić. Okej. Przydziel medale. Okej. Dobra, przydzielmy tak. Niech będzie. No i bardzo dużo punktów doświadczenia dostaliśmy. Patrzcie, nieudane. Wróć do statka. Co? Uratuj jak najwięcej. To była jeszcze jakaś tutaj coś takiego? Ciekawe. Ale to dzisiaj na tyle, myślę, w tym odcinku. Także dziękuję wam za uwagę.